Nazywam się Krystian Nagaba, jestem terapeutą leczenia uzależnień w ośrodku MyWay i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak budować sieć wsparcia. Co robić, żeby to nasze trzeźwienie było zabezpieczone osobami, narzędziami, które ułatwią nam wyjście i spowodują to, że będzie o wiele lżejsze. Jak istotne i ważna jest nasza sieć wsparcia w naszym trzeźwieniu. Powiem Wam jedno, bez tego jesteśmy w dupie. Jeżeli będziemy sami, leżymy. Gdyby nie ta Natalia moja, która była przy mnie w tych najgorszych chwilach, gdyby nie to, że miałem matkę, gdyby nie to, że miałem, miałem córkę obok, gdyby nie to, że otoczyłem się fajnymi ludźmi, to trzeźwienie byłoby bardziej bolące, cierpiące, a najważniejsze, nie wiem, czy by doszło do skutku. Dzisiaj jestem sześć lat trzeźwy. Każdy dom stoi na jakichś fundamentach. I teraz my musimy nasze trzeźwienie tak samo zbudować na fundamentach. Nie możemy sobie pozwolić, że nasza podstawa główna stoi tylko na jednej nodze. Zobaczcie, co się będzie z Wami działo, jak stoicie na jednej nodze, możecie walnąć. Więc ja zbudowałem swoją trzeźwość na czterech filarach, które spowodowały to, że te trzeźwienie będzie lżejsze, łatwiejsze, ale na pewno będzie miało większą moc. Czym więcej filarów, czym więcej podstaw, tym bardziej będziemy solidnie stali na tych nogach. Więc pierwszym takim filarem, taką silną nogą, na której budujemy sieć wsparcia, to są nasi najbliżsi, ponieważ im najbardziej zależy na naszej trzeźwości. Ze względu na to, że to są osoby bliskie. To są osoby, które emocjonalnie do nas podchodzą. To są nasze żony, mężowie, matka, ojciec, rodzina, dzieci, kuzynowie, osoby, które były z nami większość naszego życia i widziały, jak, te, jak to choroba się bardzo fajnie posuwa i niszczy nas od środka, niszczy to, co zbudowaliśmy przez wiele lat. Dlatego ta nasza rodzina, najbliżsi przyjaciele, jest bardzo istotne, żebyśmy na nich też trochę budowali tą trzeźwość. Nie mamy opierać tej trzeźwości na nich, ale możemy wspierać się nimi. Pamiętajcie, nie możemy na nich zwalać, że jesteśmy przez nich, czy, czy dla nich jesteśmy trzeźwi. My mamy korzystać z ich pomocy, nie niszcząc ich oczywiście życia. Pamiętajcie, że osoby też bliskie są często współuzależnione. Więc żeby zbudować na rodzinie, na bliskich taką sieć wsparcia, to te osoby najlepiej będzie, jeżeli będą również się edukowały w tym kierunku, ponieważ bez edukacji nie będą wiedzieć, w jaki sposób nami e, zarządzać, nie będą wiedzieć, w jaki sposób e, rozmawiać, czy co robić w danej sytuacji, jeżeli będziemy mieli ochotę się napić. Więc to jest bardzo istotne, żeby te osoby również się edukowały, żeby one również szły z nami do góry. Dla mnie jest to najsilniejsza noga, naj, najwięcej dała mi wartości, jeżeli chodzi o moje trzeźwienie i widzę, że najwięcej wartości daje, jeżeli chodzi o trzeźwienie moim pacjentom. Bez nich Będzie nam bardzo ciężko. Są przypadki, wiem o tym dobrze, że nie jedna osoba, która ogląda ten filmik teraz, nie ma możliwości. Ale spokojnie, Natalia nie jest moją rodziną. Natalia nie była żoną, ani nie była moją partnerką w czasie uzależnienia. Ja ją poznałem na samym końcu, jak podjąłem decyzję walki z uzależnieniem. Czyli ona była od początku, to była nowa osoba, więc spokojnie, to nie chodzi o to, że ja nie mam rodziny, moja matka zmarła, mój brat ma mnie w dupie i tak dalej. Spokojnie. Natalia, która jest głównym moim wsparciem, była obca dla mnie sześć lat temu. Dzisiaj kupuję pierścionek zaręczynowy, więc wszystko może się zmienić. Jedna osoba, słuchajcie, jedna. Wystarczy, żeby zmienić wasze całe życie. Całe. Jedna. A ile jest milionów, miliardów na świecie? Jeżeli ktoś nie chce pomóc ci wyjść z uzależnienia, to nie możesz tej osoby dodać do tej sieci wsparcia. Ona może być toksyczna dla ciebie, to może być osoba, która powoduje u ciebie dyskomfort mentalny, może powodować lęki, strach, to przekłada się w swoje zapicie. Bardzo ważny element, grupa wsparcia. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak grupa ma wpływ na twoje życie, ale w sposób bardzo pozytywny. Grupa jest w stanie wyłapać, co się z tobą dzieje o wiele szybciej, zanim coś się zacznie dziać. Grupa jest w stanie e, wspierać Cię, ponieważ bardziej Cię rozumie nieraz niż Twoja najbliższa rodzina, ponieważ jest to przeważnie grupa osób uzależnionych, jest to przeważnie grupa jakaś, która ma wspólne pasje, angażuje się w różnego rodzaju projekty. Na przykład jedną z moich grup wsparcia to są pasjonaci motocykli. Dla mnie najważniejszą grupą wsparcia to są grupa osób uzależnionych, którzy walczą albo trzeźwieją w tym procesie trzeźwienia, ponieważ każdy siebie rozumie. Każdy wie dokładnie, na czym polega choroba. Nie muszą się uczyć tak jak rodzina od początku. Grupa wsparcia wie, co to jest głód, wie, co to znaczy potknąć się, wie, co to znaczy popełniać błędy i wejść w mechanizmy uzależnienia. Jeżeli na przykład masz gorszy stan, e, czyli masz jakiegoś głoda, masz jakieś głupie myśli, to samo wygadanie się jej spowoduje, że odwróci twój stan o, wiel- o sto osiemdziesiąt stopni. Dlaczego? Bo oni rozumieją wszystko to, co do nich mówisz i pi- po pierwsze, a po drugie, mieli tak samo. Tak samo przechodzili te różnego rodzaju etapy trzeźwienia, tak samo się uczuli, rozumieją cię w stu procentach. Jednym z fundamentów, na których możemy opierać swoją trzeźwość, to jest nasz terapeuta. Ja jestem taką osobą, że osoby, które prowadzę, mają możliwość pisania do mnie i w momencie, kiedy mają kryzys, ja do nich dzwonię, czyli mogą na mnie liczyć.
Perfekcyjnie to działa. Terapeuta zna tą chorobę i jest w stanie Ci wytłumaczyć wszystko e, łatwiej, szybciej, efektowniej, ale najważniejsze jest to, że Ty to bardziej zrozumiesz. A więc terapeuci są ważnym elementem w naszym trzeźwieniu. W szczególności wiecie o tym dobrze, że wyjście z uzależnienia to nie jest miesiąc, dwa e, posiedzenia sobie w ośrodku lub pochodzenia sobie na grupę albo do terapeuty indywidualnie, tylko to jest proces roczny, dwu, jak nie dłuższy, tak? Który pozwoli nam na to, że będziemy mogli łatwiej wyjść z tego uzależnienia. Ważny element, bo tu jest profesjonalista, który Was nadzoruje, można powiedzieć, sprawdza, patrzy, obserwuje w inny sposób, bo nigdy, pamiętajcie, rodzina i grupa wsparcia nie będzie widziała to, co terapeuta. Też ważny jest wybór y, terapeuty. Nie każdy terapeuta Wam podpasuje. Nie każdy terapeuta jest taki sam. Tyle, ile terapeutów, tyle jest rodzajów osobowości. Każdy ma inną energię, każdy y, inaczej podchodzi, każdy ma inne doświadczenia i pamiętajcie, że nie terapeuta nie jest równy terapeucie. Pamiętajcie o tym. Ponieważ nie możemy określać, że jeden terapeuta nam nie podpasował, to wszyscy są tacy sami. Nie, szukajcie dalej. Dwie wartości wpływają na jakość waszej terapii między pacjentem a terapeutą. Tylko dwie. Pierwsza to jest zbudowanie relacji między terapeutą. W sumie terapeuta powinien z wami zbudować tą relację i że terapeuta jest sobą. Jeżeli te dwa czynniki będą działały między wami, to jesteście już w domu. Dlaczego? Ponieważ nie, nigdy się nie otworzycie, nie będziecie sobą, nie, nie będziecie szczerzy do terapeuty, jeżeli nie będzie tej relacji, nie będzie tej, tej iskry, tego flow między wami. Jeżeli to jest, to jest super. Tutaj nie będzie owijania w bawełnę, tu nie oszukacie. Jeżeli jest ta relacja, to terapeuta powie od razu wam, że coś jest nie tak. I czwarta. Ja uważam, że ona jest najsilniejszą i na, zarazem najsłabszą w ogóle z tych wszystkich. Ponieważ ona się opiera na osobie, którą znamy najlepiej i na osobę, która może nas rozczarować, albo dać motywację, albo pokierować w dobrym kierunku, lub możemy zabłądzić. I ta osoba doprowadziła nas do sytuacji, w której aktualnie wy jesteście. To, co jesteśmy my sami. Nie ma lepszego fundamentu, nie ma lepszej osoby niż my sami. To my podejmujemy decyzję, żeby kupić alkohol. To my podejmujemy decyzję, żeby zadzwonić do, do dealera. To my wkręcamy się w głody. To my myślimy o różnych rzeczach, które powodują to, że czujemy się gorzej. Nasze myśli nas gubią i my sami bardzo często wpadamy w pętlę uzależnienia, w mechanizmy. To nie ma innej i lepszej Osoby, która może kontrolować nasze myśli. No ja nie, no słuchajcie, czy rodzina, czy grupa wsparcia, czy terapeuci są w stanie kontrolować nasze myśli? Ja jeździłem do mojego terapeuty, pamiętam przed ośrodkiem, to ja mówiłem, że wszystko jest w porządku. Mówiłem to, co chcę usłyszeć. Terapeuta już mi bił, bił brawa za efekty, a ja wracałem do samochodu i piłem alkohol. Będziecie kombinować, ale nie oszukacie samego siebie. I to jest najsilniejsza grupa i zarazem najsłabsza. Dlatego też inwestycja w siebie, swoje podejście, w swój rozwój, swoje zaangażowanie, podejście do terapii, swoje cele życiowe, swoje marzenia, swój czas wolny, swoja praca, swoje całe życie. Jest najważniejsze, żebyśmy stali twardo na, na ziemi. Jeżeli mamy je porozwalane, to żadna grupa nie jest w stanie zmienić nas na lepsze, tylko my sami. I dlatego tu bardzo ważnym narzędziem, które jest, to jest codzienne pisanie i praca nad sobą. Codzienne pisanie, analiza, co się z tobą dzieje, z twoimi emocjami, yy, jakieś twoje cele, żeby iść w jednym kierunku, żeby nie błądzić, żeby nauczyć się zarządzać samym sobą w swoim życiu. To jest podstawa. Bo jeżeli my tego nie zrobimy, słuchajcie, co będzie, jeżeli będziemy, nie wiem, będzie pierwsza w nocy, dostaniemy głoda, będziemy sami na chacie, bo akurat nasza żona pojechała na jakiś weekend spa. Do tego grupa wsparcia o drugiej w nocy nie działa, bo wszyscy mają ciebie za przeproszeniem gdzieś, bo mają swoje rodziny, więc nie mogą nic robić. Terapeuta też słodko śpi i my zostajemy sami z sobą. I jest pierwsza, druga w nocy, a my łazimy i mamy głoda. Co wtedy? My musimy sami z sobą poradzić sobie. Musimy mieć takie narzędzia, wiedzieć, co działa na nas, jak funkcjonować, z kim porozmawiać. Sami z sobą. A gdzie mamy porozmawiać sami z sobą? Na kartkę. Dlatego pisanie, tu pisanie, rozwój, analiza, wyciąganie wniosków, za co wdzięczni jesteśmy, gdzie my, po co nam jest ta trzeźwość? Dodawać sobie, dodawać sobie, non-stop sobie dodawać. Dlaczego chcę być trzeźwy? Bo chcę się nauczyć na paralotni latać, chcę mieć hodowlę kur, chcę być, chcę być fajnym mężem, chcę schudnąć dwadzieścia kilo, chcę być dobrym ojcem, chcę mieć fajny samochód, chcę mieć domek, chcę mieć mieszkanie. Wszystko. My jesteśmy najsilniejszym ogniwem i najsłabszym. I to trzeba zbudować. A to ma być dodatek. Więc ta czwarty, skupcie się na tym czwartym. A nie, ja zapiłem, moja żona mnie zdenerwowała. Nie, ty dałeś się zdenerwować swojej żonie. Ja zapiłem, bo nie było grupy wsparcia? Nie, ponieważ nie miałeś tyle energii, nie miałeś um, pomysłów, nie miałeś siły, żeby walczyć sam z sobą. Wiecie, ile razy ja sam poradziłem sobie z moim głodem, z moimi myślami, z moimi przekonaniami, żeby wyjść z tego uzależnienia? Nie możemy zwalać. Terapeuta nie będzie. Raz jest, raz nie. On ma też swoje życie. Ale my jesteśmy non-stop. Najlepszy nasz przyjaciel to jesteśmy my sami. osiemdziesiąt, słuchajcie, procent Dziennie rozmawiamy z samym sobą. dwadzieścia procent to są inne osoby. To zobaczcie, jak my musimy pokochać swoją osobę. Nawet w uzależnieniu mówi się, że trzeba poznać się na nowo, odrodzić się. Kim ja jestem, co ja chcę, w którym kierunku iść. To jest bardzo istotne i ważne. Ja nazywam się Krystian Nagaba. Jeżeli mnie jeszcze nie widziałeś wcześniej i polubiłeś moją energię, to zalajkuj, zaobserwuj mój kanał.